Siemano wszystkim, z tej strony Husiek, jest dzisiaj ze mną Rikowy.
Haha, witajcie bardzo serdecznie. Haha.
Witałem was w rozgrywce Grid, tym razem na multi. Stwierdziłem, że pojawi się u mnie odcinek multi. W zasadzie chyba nikt nie nagrywa. Tak w Polsce nie widziałem z takich większych kanałów, żeby ktoś nagrał multi, więc stwierdziliśmy, że nagramy sobie multi.
Husiek, <laughs> nagramy to za mało powiedziane. Kochani, przygotujcie się na wielką parodię, jak nie powinno się jeździć.
<laughs>
<laughs> Dobra, start.
Kurde, i dalej mam ten tylko alfę.
Spoko. Mamy naprawdę duży wybór pojazdów mechanicznych czterokołowych. Mamy aż Alfa Romeo.
Dobra, ja jestem gotowy.
Ja też jestem gotowy, ale na szybko sobie jeszcze...
4 sekundy. Jakby sobie mógł dać mikrofon troszeczkę bliżej pieczka. <laughs>
Myryryry lepiej?
O, lepiej.
Super.
O, czarna woda.
No, trzeba. Czarna woda musi być, Husiałkę.
Owszem.
Nieważne, czy to minicrafty, czy to wyścigi samochodowe, czarna woda to jak benzyna w sumie.
Dobra, akurat ty jedziesz czerwonym, jadę białym.
Więc będziecie mieli w miarę ogarnięcie.
Porównanie. Wczoraj mi całkiem dobrze szło, więc... <laughs>
Syndrom nagrywającego. Lami po całości, więc powodzenia!
No wzajemnie, wzajemnie.
Dobra, i teraz się trochę przydusimy. Dobra, ta strzałka fajnie pokazuje. O, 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 o. Husiek! Nie ma tak dobrze.
Heheszki!
Brum, brum, brum. Upside it again. Na, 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 na. Aj, ale blisko tyłka ci wyjechałem.
O, trawka.
Ja ten tor skąd znam?
To mi koło tyłka nie wyjedzie. Tak, jechać. To jest chyba ten testowy.
Ten testowy, ten z początku chyba.
Tak, dokładnie.
A wczoraj żeśmy sobie tak dosyć długo z Misterem w nocy pykali i tak Husiek pierwszy zdobył z nami drugi level! A! A! Emocje jak na polu golfowym.
No, pole golfowe to może i jest. Ile tu mamy okrążyć? Dwa okrążenia, tak? Więc dopiero w połowie.
Tak, dwa okrążonka, bo ta trasa jest dosyć skomplikowana. W sumie wziąłem dwa okrążenia. Dlaczego? Dlatego, żeby jednak ta rywalizacja była bardziej zoptymalizowana.
No, tak to myślę, żeby było.
Bo tak na jedno okrążenie to kijowo wyglądało.
Nie, jedno to jest mało.
3 to za dużo, a 2 to tak w sam raz jest.
Jedno to jest za mało. Aha, właśnie, jeszcze na początku filmu chcę przypomnieć, w opisie filmu macie kod zniżkowy do Kinguin.pl, gdzie możecie kupić swojego grida 20% taniej. Także odsyłam, bo ostatnio tam nie wiem, czy wszyscy znaleźli kod i tak dalej. I z tego co wiem, chyba tam parę kodów jeszcze jest wolnych. Ten kod można użyć 5 razy, także dla 5 osób. Akurat zniżka.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Dokładnie. Aj karamba.
Ale też, no nie, dobrze, dobrze jedziesz. Ja popełniam masę błędów, których nie powinienem popełnić, ale mimo wszystko popełniam.
Ale popełniasz. <laughs>
Dokładnie tak.
To mówisz, syndrom nienagrywającego ci się.
Bo jak będę nagrywać, to wygram. <laughs>
No pewnie tak.
A. Wiesz, jeszcze możesz przywalić gdzieś na końcu, więc Husiek, nie bądź taki hop do przodu, bo wiesz.
No mogę, mogę.
Opona ci może strzelić, zawsze mogę ci wjechać w tyłek niechcąco na przykład.
No i w żaden tyłek lepiej nie wjeżdżaj.
Troszkę by pobolało.
O fuck, fuck, fuck! Jak nie krzaczki, to jakieś reklamy. Ja pierdzielę. No kurde, siedzisz mi na ogonku.
A jestem coraz bliżej.
<laughs>
<laughs> Duży jest, to się zmieściłem, nie? Ajaj! Tak blisko byłem, już bym cię miał. Cholera jasna.
Piaseczek.
Piaseczek, no. Wow!
O, chyba wygram.
Nie, wygrałeś. Cholera jasna. A tak blisko było. GZ Husiek.
Haha. Heheszki, 2 sekundy.
No jakbym tam nie wjechał w ten piasek, miałbyś ciężko.
No, pewnie tak.
Bo już ci na tym ogonie tak siedziałem. Ach, myryryry.
<coughs>
Heheszki. Było bliziutko, bardzo bliziutko. O! Postęp w osiągnięciu, tylko farsa <laughs> jest ważna w życiu. <laughs> Oh my god, dokładnie.
Hajs musi się zgadzać.
Trzeba napisać do Codemasterów, żeby zmienili tą nazwę osiągnięcia. Na hajs musi się zgadzać.
Hajs musi. Tak.
Dobra, Husiek, powodzonka znowuż.
Powodzonka, to drugi wyścig. Mamy 3 wyścigi, nie?
Tak jest, 3 wyścigi tak zrobiliśmy, żeby na pewno ktoś wygrał. 10 km trasa.
Okej. Damy sobie radę.
Ło.
Wow. Wow. Ała, ała.
Co się tam obijasz?
Bo mnie nos zaspędział.
Ohoho.
Ajaj. Ajaj, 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 ajaj. Ała! To było straszne.
Co, kolebocysz się gdzieś tam po bokach?
Prawie dachowałem.
Aha, a to widzę fajne zakręty się robi.
No taka... Ała! Znowu! Nie no, Husiek, wyłącz te cheaty, no.
No przepraszam, to Nodus.
<laughs> O fuck, ale zlamiłem, Boże. Chociaż w jednej grze możesz wygrywać, no.
Tak, ty ja dostaję w FIFA, a ty w samochodówce. Wow!
Aha, o.
Wow! Fucking bitch!
Dobra, szybko, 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 szybko.
<laughs>
Szybko, Rikowy, szybko! Szybko, szybko! Goń, Husiałka! O, goń, goń, goń! Goń, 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 goń! O!
Nie ma mowy, nie ma mowy.
Widzę cię. Jak nie ma mowy, jak jest mowa?
Aaaa!
A! Odzyskałem pozycję. I siedzą ci troszkę na ogonie, Husiek.
Nie oddam, nie oddam.
No, poczekaj!
Nie. <laughs>
<laughs> Zderzak zostawiłem!
Ops. O. A, fuck, pobijałem się troszeczkę. Ale ogólnie jadę dalej. Ryko, jeszcze tyle zostajesz.
No. Nie. Jestem bardzo blisko ciebie. Jeden twój mały błąd i jestem pierwszy.
Jedny mój mały błąd, mówisz.
Jak ja nie zrobię, oczywiście wtedy <laughs> też kolejnego, więc...
O. Troszkę za blisko sobie wziąłem.
Ja troszkę przyhaczyłem przed nim zderzakiem, więc...
Ja też przed nim.
A prawą czy lewą stronę?
Prawą.
No ja też.
Ale jadę dalej.
No ja też. I cały czas utrzymuję miejsce w tej takiej samej odległości, jak cały czas jechałem i to jest najbardziej stresujące.
No już chyba niedaleko.
Nie mam pojęcia. W sumie...
Chyba nie. Bo już jedziemy chwilę, więc podejrzewam, że za chwilkę powinna być meta. Zresztą ten czerwony paseczek daje nam, pokazuje postęp trasy, który idzie pod mapką.
A
Czyli już niedaleko.
to wygrałeś.
Ła!
Złapałem!
Ja pierdzielę! Nie! Nie!
<laughs> Cześć,
Nie!
cześć, Husiek.
Nie!
Jest! Jest! Jak się bawić, to się bawić!
Ja pierdolę!
<laughs>
Ja pierdykam.
Jest! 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 <laughs> No to Husiek, teraz mecz o wszystko.
Co za fail.
<laughs> Co zrobiłeś?
A, zakolebotało mnie na tych.
Oh fuck.
Przy końcu.
<laughs> Ale <laughs> dawno się tak nie uśmiałem.
O, fucking.
A, czuję się fajny tak troszkę. Okno sobie utworzę, bo troszkę mi się duszno tu robi. No to co, Husiek, powodzenia.
<sighs>
Wygram lepszy.
Zapewne.
Okej. Czyli mój los nie jest przesądzony.
Ty, co to jest za trasa?
Ale powiem ci szczerze, że te nocne wyścigi są epickie.
No.
Tak jak mister powiedział, ta noc to jest rewelacja w tej grze. O kur... D?
Jedziesz?
Jadę, jadę, jadę. Ale wywaliło mnie z trasy, musiałem użyć retrospekcji.
Ja pierdzielę, jakie kamyczki. <laughs> Rikowy powiedział, nie wyrąbałeś w kamyczki?
Nie, wyjechałem w most.
Aha.
No to wygrałeś, gratuluję.
Heszki.
Chociaż!
No, tam też miałem wygrać.
Wszystko się może zdarzyć.
Rikowy może być na mecie.
Ała!
Dobra.
Dobra, chyba już nie. 8 sekund tracę do ciebie, nie ma szans.
Oby. To jeszcze połowy trasy nie ma. Lol. Lol.
Jedź tą swoją taktyką, ostrożnie to wygrasz.
A wczoraj, nie?
Ta.
Wczoraj dosyć często zostawiliście w tyle.
No bo mister, kurde, walił we mnie, a. Mister grać nie umie. Ała, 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 ała. O barierki się fajnie jeździ, no.
Połowa, połowa, połowa. Kurczę, ale graficznie to fajnie wygląda. Naprawdę fajnie to wygląda.
No, zajebiście, postarali się chłopaki z Codemasters. Tym razem
Nie zawiedli.
nie zawiedli nas, o. Chociaż troszkę rzeczy bym poprawił, zmienił kilka.
Kurwa, lis! Czy coś to biegło przez drogę? Ja jebie.
Okej.
Normalnie zwierzak jakiś, wiesz, przebiega przez drogę. Lol.
Może z Minecrafta uciekło.
Dobrze, nie sarenki.
A, znowu barierki.
Barierki, barierki.
Fucking, znowu rozwaliłem auto. Nie. No jak mi poszedł ten wyścig kiepsko, to jest...
Ja nawet jeszcze tak... O, znowu jakieś fretki, chuje moje dzikie węże. Ja pierdzielę, co tu kuźwa biega po tych lasach?
Napisz go panów z Codemasters.
No serio, dodali jakieś kuźwa, nie wiem, coś biegającego po drodze.
No, to przegrałem.
Ogólnie ciekawe, czy da się to rozjechać.
<laughs> No, chyba nie. Wydaje mi się, że to jest tak specjalnie skrypt zrobiony, kto pierwszy, wiesz, przejedzie. Ja jeszcze nic takiego nie widziałem, żeby mi coś przebiegało kiedyś.
No w lesie przebiega. Już dwa razy. Takie rude coś i teraz takie szare, jak nie wiem. <laughs>
Teraz zobaczysz, ile mam straty, to się przestraszysz.
No właśnie, jedziesz i jedziesz i jedziesz. Gdzie ty jesteś?
Teraz właśnie dojeżdżam na metę.
O!
Patrz, ile straty.
<clears throat> No troszeczkę.
No i takim to oto sposobem. Heł, heł. GZ Husiek.
Wygrałem.
Tak jest, wygrałeś, wygrałeś.
Łącznie punktów 56.
No niestety ja nie wygrałem tym razem, ale może u mnie na kanale. Może.
Może u was Rikowy wygra, a może nie.
Kto to wie?
No.
Chyba Nodus, haha.
<laughs> O, poziom, poziom. Będzie wskoczył mi trzeci już? Nie, nie.
Jestem, mam poziom drugi.
Nie wskoczył mi poziom jeszcze. Dobra, to co? Żegnamy się, nie?
Jasne.
I widzimy się u Rikowego na kanale w dogrywce, w takim rewanżu.
Dokładnie.
Zobaczymy, czy Rikowy wygra, czy znowu lipa. Dobra, to do zobaczenia. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek podobał, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, skomentować i
Papka, papka, heheszki. Nie słuchajcie Huśka, przejmujemy filmik. <laughs> Gremliny atakują! <laughs> Co to było?
<laughs> do zobaczenia w przyszłym filmiku.
Gremliny!
Pa, pa!
A, papa!